Serdecznie zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka Internetowych Milionerów. Dawid Tusiński.
Dobry wieczór Państwu. Przed nami zawodnik, który obiecał, że do nas wróci. Obiecał to w siódmym sezonie. Teraz słowa dotrzymał, bardzo się cieszę. Zapraszam Mateusza.
Dzień dobry, dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór. Dotrzymałeś słowa. Bardzo się cieszę.
Tak.
Zapraszam, siadamy. <laughs> Dotrzymał słowa, bardzo się cieszę.
Tak.
Mateusz, 18-latek, pasjonat gry na fortepianie, ale także fan teleturnieju Milionerzy.
Tak, to ja w końcu jestem z powrotem na tym fotelu, polubiłem to miejsce.
Bardzo się cieszę. Brałeś udział w siódmym sezonie, w której wygrałeś 20 tysięcy. Powiedz, co zrobiłeś z wygraną? Czy jeszcze nic nie zrobiłeś?
A wygraną przeznaczyłem na to, żeby moja szkoła muzyczna, którą bardzo uwielbiam, wyremontowała sobie stary fortepian marki Steinway. Fortepian został wyremontowany, stoi sobie i gra i służy uczniom naszej szkoły.
Brawo! Brawo, proszę Państwa.
A dzisiaj przyszedłem po jeszcze więcej.
A dzisiaj przyszedłeś pobić swój rekord, bo tak napisałeś w swoim formularzu.
Tak, przyszedłem pobić rekord. Chciałbym przebić się przynajmniej przez więcej niż 7 pytań. Czyli to siódme pytanie.
Czyli 40 tysięcy chcesz osiągnąć.
Tak, tak. Chcę osiągnąć
No to słuchaj, no okej, dobra. W takim razie ja ci powiem, jak to zrobić. Żeby wygrać milion, no potrzeba tylko <laughs>
12 pytań.
tak, 12 poprawnych odpowiedzi. I będzie milion. To z pewnością, to już ci teraz mogę obiecać, że na pewno ten milion będzie. Jeżeli 12 razy odpowiesz poprawnie, dwa progi gwarantowane, 1000 i 40 tysięcy to dwa progi gwarantowane dla ciebie do osiągnięcia.
Mhm.
Po drugiej i po siódmej poprawnej odpowiedzi oczywiście i trzy koła ratunkowe, ekspert, publiczność i 50-50, czyli pół na pół.
Tak jest.
Czy wszystko jasne?
Wszystko jasne.
Znaczy,
Co prawda jest parę zmian w stosunku do tego sezonu siódmego, w którym wygrałem te 20 tysięcy, ale jest moim zdaniem łatwiejsza ścieżka. Mam nadzieję, że sobie z nią bardzo łatwo poradzę.
słuchaj, wydaje mi się, że chyba wszystkim podoba się to, że nasz program wrócił do schematu 12 pytań i 3 kół, bo odcinki są dynamiczne, odcinki są szybkie, niczym Stróż Pędziwiatr. Pyk, pyk, pyk i milion, słuchaj. Tak to można zrobić.
Pyk, pyk, pyk. Tak, można to zrobić. Mam nadzieję, że nie trafi się pytanie dotyczące budowy kanału La Manche. To znaczy teraz bym odpowiedział na to pytanie, ale to pytanie gdzieś tam utkwiło w mojej psychice na długo.
Na pewno. No. Słuchaj, bardzo często jest tak, że jakieś pytania się mogą pojawiać, natomiast nigdy jeszcze tak się nie zdarzyło i raczej też się nie zdarzy, żeby pojawiło się dla zawodnika jakieś pytanie, które miał na przykład już.
Tak, to znaczy
To jest niedopuszczalne wręcz.
Tak, ja czuję się bardzo pewnie.
Ale pojawiły się pytania, które ja już czytałem swoją drogą. Na przykład kiedyś było takie pytanie o o awarię auta, że pachnie awarią auta, jak słychać szczęk hamulcowych i chodziło wtedy o szczęki i to pytanie gdzieś mi utkwiło i chyba bodajże 3 razy już się czytałem. Tak więc to pytanie się pojawia, więc no. A to jest takie dość ciekawe pytanie. A więcej na temat tego pytania może się wypowiedzieć nasz ekspert, czyli Kacper. Kacprze, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pachnie awarią auta, jak słychać szczęk hamulcowych.
No szczęk.
Ja tutaj nic nie wymyślę, poproszę o pytanie definitywne.
No, znamy to wszyscy dokładnie. No, motoryzacja mi nie leży i proszę, wybaczcie mi to. No, tyle co mam do powiedzenia na ten
Ja wybaczam.
<laughs>
temat. Nie wracajmy do tego pytania.
Ja wybaczam.
Dobrze.
Wybaczę w tym momencie, jeżeli mi pomożesz przy pytaniach. <laughs>
Postaram się.
<laughs> Dobra. Kacper, w takim razie trzymaj kciuki za Mateusza i bądź w gotowości.
Jasne, jasne, czekam.
Oczywiście, Mateusz, standardowo połączymy się z naszym ekspertem, jak tylko o to poprosisz. A teraz, jeżeli mi pozwolisz, to rozpoczniemy grę.
Tak, zagrajmy o milion, już nie mogę się doczekać.
Ja witam naszych widzów. W czacie po waszej prawej stronie możecie analizować pytania, które dzisiaj się wieczorem pojawią. Zaczynamy grę o milion, bądźcie z nami. Miałem powiedzieć, że bądźcie z nami do miliona, ale dobra, już poszło. Tak, ale bądźcie z nami do miliona. Pierwsze pytanie, Mateuszu, za 200 zł, ale teraz poleciałem tak siódmym sezonem trochę, nie? <laughs> Pytanie za 500 zł, słuchaj, pierwsze. Który klub piłkarski pochodzi z Gdańska? Lechia, Legia, Arka czy Jagiellonia?
No to jest pytanie,
Za 500 zł.
które gdzieś już słyszałem i powiem, że nawet na nie już odpowiadałem gdzieś
Gdzie?
w Milionerach Online, w których wygrałem niestety 1000 złotych, ale tutaj ewidentnie będzie to Lechia Gdańsk ostatecznie.
Lechia Gdańsk. Ostatecznie usłyszałem, zaznaczam w takim razie odpowiedź A. I to jest poprawna odpowiedź, słuchaj. <laughs> Tak.
<laughs> No niewiarygodne.
Powiem ci, naprawdę szok. Dobra, gramy dalej. Pytanie za 1000. Gwarantowane 1000. Jakiego kształtu są ściany ostrosłupa? Kół, kwadratów, rombów czy trójkątów?
D trójkątów ostatecznie.
Okej. Poprawna odpowiedź jest 1000, brawo.
No to masz 1000 zł, 10 pytań do miliona i komplecik kół ratunkowych. Gramy dalej, pytanie za 2000. Biennale to impreza odbywająca się co rok, co 2 lata, co 3 lata czy co 5 lat. Biennale. Czy znasz to pojęcie Biennale?
Nie znam kompletnie tego pojęcia, jestem zaskoczony.
Mhm.
Biena...
Biennale.
To impreza. To słowo bardzo kojarzy mi się z językiem niemieckim, nie wiem dlaczego.
Rozumiem.
Jeżeli miałbym znać tutaj jakieś imprezy niemieckie, byłby to Oktoberfest, który by się odbywał co rok, ale nie wiem, czy tutaj chodzi właśnie o to święto i czy to w ogóle jest w języku niemieckim napisane.
Okej.
I tutaj chyba skorzystam z koła, to jest ten moment.
A które koło wydaje ci się idealne do tego pytania?
Koło. Tutaj ja bym poprosił o pytanie do eksperta. Ostatecznie.
No słuchaj, jak mówisz, że ostatecznie, to mi nie zostawiasz wyboru, wiesz o tym, nie?
Tak, tak.
Łączymy się z ekspertem w takim razie. Kacperze?
Jestem.
Kacper, Melchior i Baltazar. Słuchaj, <laughs> zwracamy się do ciebie z pytaniem za 2000.
Szybko, ale to nie zmienia faktu, że postaram się pomóc.
No ja myślę, bo jak nie, to wiesz.
A ja liczę na to.
To nie dostaniesz premii, słuchaj. Wysyłamy pytanie za 2000, proszę bardzo.
Dobra. Okej, Biennale. Biennale to co ile lat to się odbywa. Kluczową sprawą tutaj jest przedrostek B, który mamy na początku. A B oznacza dwa dwuletni, więc tutaj poprawną odpowiedzią będzie co 2 lata.
Na ile procent? Tak mniej więcej?
Możesz śmiało tę odpowiedź zaznaczyć, jestem przekonany.
No dobrze, to tyle bym chciał od ciebie wiedzieć. Dziękuję bardzo za udzielenie odpowiedzi i podpowiedzenie mi w tym pytaniu.
Nie ma za co.
Okej, dziękujemy, Kacper.
Dzięki, powodzenia.
Dzięki.
Bez dalszego namysłu poproszę cię, Bartku, żeby znaczył B co 2 lata definitywnie.
Okej. Co 2 lata, Biennale to nie niemiecki, tylko włoski.
Oho.
Z włoskiego wydarzenie, najczęściej impreza artystyczna, Biennale mają zazwyczaj charakter międzynarodowy. Wyraz ten pochodzi z języka włoskiego, w którym kontynuuje łacińską nazwę biennalis pochodzącą od biennium o znaczeniu okres dwuletni. To jest poprawna odpowiedź, doskonała.
Jest! Kurczę, no.
Wręcz.
Ta muzyka jest przerażająca. Masakra jakaś.
<laughs> Dobra, to w takim razie będziesz miał teraz inny podkład, bo będziesz miał podkład przy pytaniu za 5000, bo o tyle właśnie grasz.
Ja mogę jeszcze obiecać coś takiego, ponieważ tak jak Bartku czytałeś na początku, że interesuje się grą na fortepianie i tak dziwnym trafem do studia gdzieś pod pachą wziąłem swoje pianino elektroniczne, cyfrowe i ja mogę obiecać, że jeżeli wygram milion, tutaj coś dla was, dla państwa w studiu zagram.
Chcemy? Chcemy? Publiczność chce? Publiczność chce, <laughs> oczywiście. Tak. Brawo, no dobra, okej.
To jest taka moja obietnica.
Okej, dobra. Słuchaj, jeżeli chodzi o obietnicę, to już jednej dotrzymałeś, bo wróciłeś, więc jest dobrze, więc o drugą się nie martwimy. O, dobrze, w takim razie gramy dalej o granie na fortepianie. Pytanie za 5000, Mateuszu, <laughs> zobacz pytanie. Solo jest to anagram będący stolicą jakiego państwa? Finlandii, Norwegii, Szwecji, Estonii.
Solo, czyli jest angramem, czyli z tego słowa można by było stworzyć inne słowo, a z tego słowa solo mogę stworzyć słowo Oslo. A Oslo jest stolicą Norwegii i poproszę cię, Bartku, żeby znaczył B Norwegii definitywnie.
Proszę bardzo. Masz 5000 złotych, no co ja mogę powiedzieć?
<laughs>
No. Co ja mogę powiedzieć?
Ja ci powiem tyle, że jeżeli powiem ci tyle, że gdy zobaczyłem wyraz solo, od razu skojarzyło mi się z muzyką, ponieważ solo śpiewa osoba, która śpiewa sama, czyli bez osób towarzyszących, czyli jeżeli zobaczyłem to słowo solo, od razu myślałem, że dalsza część pytania będzie związana z muzyką, ale sobie poradziłem i się z tego powodu cieszę.
Poradziłeś sobie świetnie, masz 5000 i dwa koła ratunkowe. Gramy dalej?
Możemy grać dalej, tak.
Pytanie za 10 tysięcy w takim razie poprosimy.
Średnią odległością między jakimi ciałami niebieskimi jest jednostka astronomiczna? Ziemią a Słońcem, Merkurym a Plutonem, Ziemią a Marsem, czy Ziemią a Księżycem?
Ja czasami lubię sobie oglądać różne filmy dotyczące kosmosu, sfer niebieskich, ciał niebieskich, galaktyk i wszystkiego, co jest związane z kosmosem.
Okej.
Jednostka astronomiczna jest to jednostka, w której jest 150 milionów kilometrów, jeżeli dobrze pamiętam. Chyba tak, 150 milionów kilometrów. To jest taka jednostka, w której mierzy się odległość jakiegoś ciała od Ziemi, czyli na przykład załóżmy, jeżeli jakaś galaktyka znajduje się, przepraszam, albo jakaś planeta, najłatwiej będzie to można nie na planetach ani galaktykach, tylko na gwiazdach. Jeżeli jakaś gwiazda znajduje się, załóżmy, 200 tysięcy jednostek astronomicznych od Ziemi, oznacza to, że ta gwiazda znajduje się w odległości 150 milionów razy 200 tysięcy. Czyli to znaczy 150 milionów po 200 kawałków, czyli jedna jednostka astronomiczna to jest 150 milionów, 150, teraz nie pamiętam, czy milionów, czy tysięcy, ale teraz się włapałem na tym pytaniu, ale wiem, która odpowiedź jest poprawna. Jednostka astronomiczna, pierwsza, taka skonstruowana, była na potrzebę zmierzenia odległości Ziemi ze Słońcem, czyli odpowiedź A definitywnie.
Okej. Jednostka astronomiczna równa dokładnie 149 milionów 597 887 kilometrów i 700 metrów.
Czyli tak jak mówiłem, 150 milionów kilometrów, coś tak w granicach.
Mhm. Między Ziemią a Słońcem.
No. <laughs> Super, cieszę się. Oby więcej takich pytań.
No to słuchaj, jeżeli tak szybko lecimy, to lecimy od razu z pytaniem za 20 tysięcy.
Tak, jestem gotów.
Kibice Korony Kielce na swój hymn wybrali Dni, których nie znamy. To piosenka nagrana w 1971 roku przez Krzysztofa Krawczyka, Czerwone Gitary, Marka Grechutę czy Czesława Niemena. Dni, których nie znamy.
Mm, mm. Ja znam piosenkę Dni, których jeszcze nie znamy. Mm, Mam tutaj zagwozdkę, ponieważ na pierwsza taka odpowiedź, która mi się rzuciła w oczy, to był Krzysztof Krawczyk. A natomiast druga taka prawdopodobna odpowiedź to był Marek Grechuta. Wątpię, żeby to były Czerwone Gitary. Może to być Czesław Niemen. Te trzy odpowiedzi A, C i D najbardziej mi się rzucają w oczy. Czerwone Gitary raczej bym wykluczył. Mam dylemat i mam dwa koła ratunkowe i kurczę,
Tak, masz publiczność i pół na pół.
chętnie korci mnie tutaj, żeby zaznaczyć odpowiedź A, ale to jest już taki poziom. Za chwilę będę grał sumę gwarantowaną i nie chciał tutaj bym ryzykować. Po tych 40 tysiącach już bym miał taką pewność, że chciałbym ryzykować dalej. Teraz to nie jest jeszcze ten moment i ja poproszę ciebie, ponieważ pół na pół tutaj prawdopodobnie mi nic nie da, poprosiłbym ciebie, żebyś... Nie, poproszę państwa, żeby państwo mi pomogli, bo ciebie tutaj o to nie mogę prosić. To nie ta seria, żebyś mi pomógł.
To nie ten sezon. No.
To nie ten sezon, tak. Poproszę państwa o pomoc definitywnie.
Tak, taka decyzja właśnie teraz, publiczność?
Tak, tak, tak.
Dobra, proszę Państwa, to pytanie jest dla Was. Przypomnę je dla ścisłości. Kibice Korony Kielce na swój hymn wybrali Dni, których nie znamy. To piosenka nagrana w 1971 roku przez Krzysztofa Krawczyka, Czerwone Gitary, Marka Grechutę czy Czesława Niemena. Poprosimy o głosowanie teraz.
Niech tylko z was ktoś zaznaczy B.
80% publiczności dla odpowiedzi C Marka Grechutę, 11% na Krzysztofa Krawczyka, 6% na Czerwone Gitary i 3% Czesław Niemen.
O proszę. Marek Grechuta to był ten mój drugi typ. Na pierwszym miejscu był Krzysztof Krawczyk. Jeżeli miałbym ryzykować, zaznaczałbym A. Dobrze, że wziąłem koło. Gdyby zostało pół na pół i by został Krzysztof Krawczyk, prawdopodobnie bym zaznaczył Krzysztofa Krawczyka i bym się włapał na tym pytaniu, jeżeli to w ogóle jest błędna odpowiedź. Jeszcze nie zaznaczyłem. C ostatecznie Marek Grechuta.
Proszę bardzo. Powiedziałeś, że znasz taką piosenkę jak Dni, których jeszcze nie znamy.
Jeszcze nie znamy. Dni, których nie znamy, raczej nie kojarzę. Nie wiem, czy to jest ta sama piosenka, czy...
No powiem ci, że to jest ta sama piosenka.
Tylko...
Oryginalnie tytuł na płycie nosi nazwę Dni, których nie znamy. I można to sobie tłumaczyć dwojako.
Dni, których nie znamy.
Natomiast dni, których jeszcze nie znamy, bądź dni, których nie znamy, to jest jedna i ta sama piosenka, po prostu przez ludzi nazywana troszeczkę inaczej. Natomiast oryginalnie na płycie to Dni, których nie znamy Marka Grechuty. Poprawna odpowiedź. Świetnie.
Jest, super. Tak samo jest z piosenką Zbigniewa Wodeckiego. Lubię wracać tam, gdzie byłem. A dużo osób mówi, lubię wracać tam, gdzie byłem już. I to jest właśnie, to jest takie coś właśnie, że można się na tym bardzo włapać, jeżeli takie pytanie by było.
Mhm. Dokładnie.
Uff, super, mam 20 tysięcy.
Dokładnie. Dokładnie. Jest 20 tysięcy na koncie, więc doskonale.
I teraz to newralgiczne pytanie, to newralgiczne miejsce.
Tak, i jedno koło pół na pół, 6 pytań do miliona.
W Milionerach Online niestety straciłem 19 tysięcy przy tym pytaniu. W internetowych Milionerach w sezonie siódmym
Się wycofałeś.
się wycofałem, tak. I właśnie to jest takie miejsce dla mnie, które jest takie albo jeżeli odpowiem poprawnie na to pytanie, to już myślę, że będę miał taki bardziej pociąg do ryzyka. Więc chętnie bym już zobaczył to pytanie i miał z głowy to miejsce newralgiczne.
Rozumiem. Okej, to w takim razie czytam ci to pytanie. Panie Turek, kończ pan ten mecz. To słynny cytat Mateusza Borka, Tomasza Zimocha, Włodzimierza Szaranowicza czy Dariusza Szpakowskiego. Jak ci się podoba to pytanie?
Kończ pan ten mecz. To pytanie mi się nie podoba i
Aj, aj, aj.
że to znaczy ekspert chyba dobrze czuje się Kacper w tej dziedzinie, w dziedzinie sportu, ale już niestety Kacper mi nie pomoże. Ja tutaj nie znam kompletnie odpowiedzi i poproszę cię, Bartku, żebyś poprosił komputer o odrzucenie dwóch błędnych odpowiedzi. Poproszę około pół na pół ostatecznie.
Okej, w takim razie bardzo proszę komputer o losowe odrzucenie dwóch błędnych odpowiedzi, pozostawienie jednej poprawnej i jednej błędnej teraz. Tomasza Zimocha bądź Dariusza Szpakowskiego.
Będę strzelał D ostatecznie. <laughs> O Boże.
D ostatecznie, no zaznaczam w takim razie.
Co ja teraz zrobiłem?
Ten słynny cytat, panie Turek, najpierw pojawia się: panie Turek, nie kończ pan tego meczu, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie teraz, nie kończymy.
Tego jestem ciekaw.
Lewandowski w ostatniej akcji meczu faulowany. Wtedy tam bardzo krzyczał.
Później, panie Turek, kończ pan ten mecz, jesteśmy po czasie, 4 minuty pan doliczył, a tu piąta się kończy. To się zdarzyło podczas meczu polskiej reprezentacji z Irlandią 11 października 2015 roku podczas meczów eliminacyjnych do Euro 2016.
Oby to był Szpakowski. Tutaj szybki strzał, musiałem szybko strzelić. Tym dłużej człowiek się zastanawia, tym dłużej
Słuchaj, ja ci muszę to powiedzieć.
gdzieś tam myśli wariują. Słucham.
Ja ci muszę to powiedzieć. Ten mecz komentował Tomasz Zimoch.
Kto? Ojej.
Aj!
Znowu to samo. <laughs> Powtórka z rozrywki, no niestety.
Reprezentacja Polski wtedy wygrała z Irlandią 2-1 w ostatnim meczu eliminacji Mistrzostw Europy. A Tomasz Zimoch wtedy z takim dużym entuzjazmem komentował ostatnie minuty meczu i właśnie wtedy padł ten cytat: Panie Turek, kończ pan ten mecz.
To jeżeli bym się przy tym pytaniu dłużej zastanawiał, podejrzewam, że to tutaj by nic nie...
Wow! Jeszcze klakson.
Oj! Ała!
No, ała. Dało po uszach, słuchaj.
Aż no pewnie. <laughs> Aż za mocno. Musi się No tak.
Ała.
Znowu ta sama sytuacja, <laughs> co w Milionerach Online. No niestety, historia lubi się powtarzać. No i tak samo skończyłem tamtą grę na klaksonie.
Bardzo mi przykro, Mateusz, że właśnie w tym momencie, bo gdybyś odpowiedział poprawnie, to klakson by się pojawił i za tydzień byśmy kontynuowali grę, a tak to niestety musimy ją zakończyć.
Niestety szkoda, ale i tak bawiłem się świetnie. Chciałem tutaj usiąść, dotrzymałem słowa.
Powiedziałeś jeszcze przed udzieleniem odpowiedzi, że Kacper się może znać odpowiedź na to pytanie.
No właśnie.
Właśnie, Kacper, czy ty znałeś odpowiedź na to pytanie?
Znaczy wiedziałem, że to Tomasz Zimoch, ale panie Turek bardziej mi się kojarzy z innym meczem. Kojarzy mi się z meczem kwalifikacji do Ligi Mistrzów w sezonie bodajże 95-96 między Widzewem Łódź a Brøndby, tym rewanżem, po którym Widzew sobie wywalczył awans do Ligi Mistrzów.
A no widzisz.
Ojej, no cóż, ale to był szybki strzał.
Dokładnie, to był szybki strzał.
Nie chciałem się tutaj zastanawiać zbyt długo, ponieważ to by mi kompletnie nic dało. No właśnie.
No właśnie. Ale szacun za to, że zaryzykowałeś. Tylko szkoda, że się nie udało.
No właśnie.
Podpiszę czek na 1000.
<laughs>
Bardzo dziękuję.
Dziękuję za grę. Do widzenia. Do następnego.
Obiecasz, że wrócisz?
Wrócę. Na 100% obiecuję Państwa wszystkich tutaj w studiu. Mam tutaj świadków. Ile tutaj Państwa ze 150 osób na sali jest.
No setka jest, setka.
Setka osób. No plus tutaj produkcja, no to tutaj ile tutaj.
No.
No. I mam tutaj tylu świadków, a zwłaszcza Ciebie, Bartku, powrócę na 100%. Obiecuję.
Okej, trzymamy za słowo. Dziękuję bardzo, Kacper, tobie za to, że byłeś razem z nami. Dziękuję również naszym widzom, że byli razem z nami. Do Internetowych Milionerów wracamy za tydzień. Do zobaczenia.
Dziękuję, że byliście dzisiaj z nami. Internetowi milionerzy wracają już za tydzień. Do zobaczenia.